Czy mamy tu fanów Star Wars The Old Republic? Trochę musieliśmy czekać, ale Broadsword w końcu szykuje dla nas update fabularny o nazwie Galactic Threads. Jak czytamy w opisie, Mandalorianie ścigają Shae Vizlę po tym, jak z niewyjaśnionych powodów ich liderka uwolniła Dartha Malgusa z więzienia.
Let's see if Malgus left anything behind.
W tle oczywiście pozostają tajemnice związane z holokronem Darth Nul, rola, jaką ma do odegrania buntowniczy klan Hidden Chain, a także wrócą znane nam już twarze.
Darth Nul's. Let's see if Malgus.
Jedną z nich jest Darth Jadus. Tego mrocznego lorda Sithów możemy poznać, grając imperialnym agentem. Jaki jest jego plan? Czy może coś go łączy z Malgusem? No, mam nadzieję, że dowiemy się tego już w grudniu, bo wtedy właśnie ma wyjść nowa aktualizacja.